Gildia ma czas do 30 czerwca. Jednakże ani kupcy, ani klienci nie są jeszcze gotowi na wyprowadzkę. Zobaczmy, co o tym sądzą.
Nie wiem. Będzie dziwnie, smutno, pusto, nie wiem.
Nasi zwierzchnicy powiedzieli, że będziemy pracować do końca czerwca. A co dalej nie wiemy. No, chcielibyśmy dalej pracować, ale nie od nas to zależy.
Nie słyszałem, żeby w tej chwili były problemy z kupcami. Cały czas jesteśmy z nimi w kontakcie, rozmawiamy o tym przedsięwzięciu przy ulicy Rzeczpospolitej. To napotyka na pewne jeszcze utrudnienia, ale myślę, że wspólnie je pokonamy. Rozmawiamy o tym, myślę, że to się rozwiąże.
Do 30 czerwca na pewno nowy obiekt się nie wybuduje, z tego względu, że staramy się o kredyt i wiadomo, banki po prostu nie przyznają kredytu tak z dnia na dzień i potrzebna nam jest jeszcze pomoc Urzędu Miasta, w tym sensie, że Urząd Miasta po prostu musi być jak gdyby takim poręczycielem tego kredytu. Pod koniec tego miesiąca, czyli mianowicie tam za 3-4 dni okaże się, czy Urząd Miasta pomoże nam w tej kwestii.
Trzeba podjąć ostateczną decyzję. Bank, kredyt, budujemy i stawiamy piękną nową gildię dla ludzi.
Pewno starzy klienci to płaczą, wręcz płaczą, bo wie pan, nikt gildii nie zastąpi. No ale będziemy się starali tam tak samo pracować i myślę, że będzie dobrze.
Mi się wydaje, że jednak jak tam będzie coś ładnego wybudowane, to na pewno do nas wrócą, bo dużo ludzi mówią, że są z Zaspy, z Przymorza, więc chcieliby bardzo.